Jesteśmy w tej chwili w Muzeum Bourdelle. Możemy zobaczyć wystawę Magdaleny Abakanowicz, wspaniałą, wspaniałą retrospektywę prac tej niesamowitej światowej klasy artystki. Muzeum Bourdelle i współpraca z stroną polską, czyli z Instytutem Polskim w Paryżu i z Instytutem Adama Mickiewicza zaczęła się jakieś cztery lata temu, kiedy to kuratorka, dyrektorka muzeum odwiedziła Polskę z wizytą studyjną. W poszukiwaniu inspiracji zatrzymała się w studiu w pracowni Magdaleny Abakanowicz. Obejrzała pracę, zafascynowana samą artystką, sięgając po historię, zauważyła, że Abakanowicz to tak naprawdę koneksje i połączenia z Antoine Bourdelle, czyli inicjatorem tego muzeum. I tak powstała historia i rozpoczęła się praca i współpraca polsko-francuska, a owoce i efekty możemy oglądać na wystawie w Muzeum Bourdelle, na którą bardzo serdecznie Państwa zapraszam, bo to wspaniałe i niesamowite prace tej wyjątkowej, światowej sławy artystki, prace wieloformatowe, rzeźby, które tak naprawdę znoszą tkaninę ze ściany i traktują ją jako niesamowitą, nową, miękką rzeźbę. Polecam, zapraszam serdecznie. Do zobaczenia.